Dobra, korba objechana. Przejdziemy do naszego <laughs> dzika <laughs> numer 1. Chłopaki. Co to borówek? Bo tu za 2 tygodnie wyjeżdża. <laughs> Czy tam za 3? Co tu jest zrobione?
Co tu jest zrobione? Jest przerobiona klatka przede wszystkim, tak?
Tak, przede wszystkim to, co...
Żeby twój pilot się mógł zmieścić bezpiecznie.
Tak, to co jest istotne, to wreszcie jest klatka.
Tak.
Zaraz w ogóle, nie, fikoła nie mamy, żeby tak wstawić, żebym sobie usiadł. Zobaczył, jak się z dachem zmieszczę. Tylko żeby, wiesz, położyć, nie?
Felek, fotel do korby kierowcy wstawisz.
Tylko położyć, nie?
Tak, wstawić, żeby siadł sobie.
Tutaj poprawione są mocowania.
Damy radę.
Wyciągarek, wyciągarki są po przeglądach zrobione.
Tak, wyprostowane, przegląd wyciągarek.
Także tutaj też jest zrobione.
Dokładnie.
Widzicie konstrukcję naszego grata, tam takie szczegóły, widać zbiorniki, których normalnie nie widać. Że tak powiem, paliwa pod dupą załogi.
Najdłuższa walka będzie z pajęczyną.
No, najgorsze jest tam temat, będzie jeszcze prądu. Ale już tam, że tak powiem, bardziej do przodu. Nowy daszek. Proszę bardzo, bardzo ładny. Troszeczkę opancerzony. No, szykujemy się, bo niedługo mamy wyjechać. Korba jest skończona, więc teraz jakby cały front prac pójdzie.
Kierowcy i fotel.
Cały front prac pójdzie teraz na rumburaka, tak? Boruwa teraz będzie już rumburak numer 1, najważniejszy w rodzinie.
Tak jest, tak jest.
Też już chcielibyśmy nim wyjechać, zobaczymy. No, dobra, idzie montaż fikoła do rumburaka. Zaraz się z ciekawości przymierzę, jak w tej nowej klatce się odnajdę. W tle moją korbą przeleciał japa po wiosce, nie wiem, czy kogoś nie zabiję, mam nadzieję, że nie. Ja tak nie jeżdżę <laughs> po terenie zabudowanym, ale widzę, że japa nie ma tych problemów. Także potem będą mi ludzie w korby kamieniami rzucali, <laughs> jak mnie zobaczą. Co zrobić? Zaraz przymierzymy z ciekawości fotel, znaczy fotel, w sensie ja usiądę, zobaczę, jak to się zmieniło, bo oprócz tego, że jest podniesiona klatka, podniesiony dach, też jest podniesiona szyba. Taki mankament zawsze w gracie, bo w gracie ta szyba była malutka jak w czołgu. Nigdy nie było dobrej widoczności, jeszcze jak była zawalona błotem i zaparowana, to praktycznie jechaliśmy tam na szczelinie. Teraz ta szyba jest dużo większa.
Powinna się poprawić też widoczność. Zaraz się przymierzę, zobaczymy. A w tym czasie przyjechała korba. Już Japa udaje, że nie gazował, ale my mu nie ufamy. Tutaj, ponieważ jak to u nas bywa, często w autach przeprawowych, no co ma nie jechać? Jedzie no. Jak jeździłem z takim kagańcem,
Auto gwizda, tylko kierowca.
nie kierowca pizda, tylko nie cwaniakuj, bo masz dużo mocniejsze auto i nie wiesz, nie bądź taki kozak.
Ja, dużo mocniejszy.
No nie, w ogóle.
Proponowałem ci zamianę. Nie chciałeś.
No ja nie lubię dieslami się ścigać. Śmierdzi jak w traktorze.
O, teraz to śmierdzi, teraz to wali tak.
Teraz to śmierdzi jak to.
Teraz to śmierdzi, nie? No ty.
A co w logu siedzie ten rumbrakiem?
Tak.
Ale my cię pchamy, czy sam się będziesz odpychał jak Flintstonowie?
Nie, no co ty? Ja to... Nie, ja to zanimuję.
Antka jako silnik tam wstawimy, bo ja się warczał.
Nie, ja to zanimuję, to będą efekty specjalne, nie? <laughs> Damy radę.
Naprawdę jakoś silnik nie wstawicie?
Tak, Antek. Będziesz zaraz kręcił. Zobacz, bo ja się tylko przymierzę.
Sprzęgła.
Nic nie wciskaj, wszystko jest włączone.
Nie wciskaj sprzęgła.
Bo wyleci.
Bo wyskoczy płyn, wyleje się wszystko i tak dalej.
Bo jest podpięte, tak?
Tak jest.
Dobra, zobaczymy z ciekawości.
Jest trytytką podpięte, ale ja też kiedyś tak miał podpięte i tak...
Jezu, jak ja już tu dawno nie siedziałem. W ogóle wzruszająco. O Jezu.
<laughs>
Nie wciskaj sprzęgła!
Nie ciskaj sprzęgła, no można mówić, no.
O Jezus! Odruch, poleciał cały płyn, tak czy nie?
Nie.
Dobra. Dobra, sorry. Daj mi, Antek, kamerę.
Daj vlogusiowi.
Sorry, twój błąd.
Daj Vlogusiowi, Vloguś się powiedział.
Lepsze odkręcenie niż naciskanie sprzęgła.
No. Dobrze, zobaczę ze środka, jak to wygląda. Szyba jest dużo większa, widok jest lepszy. Chociaż kurde, mam dużo luzu, jakby założę czapeczkę jeszcze
Chcesz kask?
No tak, to powinieneś to wygiąć.
do dachu, czy tak?
Wygiąć?
O, tak ci powiem, że nie wiem, zaraz zobaczymy.
Zdecydowanie.
Bardziej robiłem...
Kręć, Antek, daj mi jakąś czapeczkę plastikową. Kręć, Antek, i kabinę, żeby...
Czapeczka jest tutaj czapeczka.
Kurwa, nie wciskaj sprzęgła, Jezus Maria.
Vlogusia kręci.
Ja się nie nadaję do tego. <laughs> Transportu.
Ale ten daszek powinien być taki.
Nie wiem, tutaj tak ci powiem, myślałem, że tego miejsca tu przybędzie strasznie.
Przybyło, tylko tyle, że wiesz, że ten trójkąt jest, nie?
Trójkąt jest, nie?
Mhm.
Zobaczmy, jak to wygląda.
Wiesz, wiadomo też, że normalnie to siedzisz trochę za wysoko, jak się...
A, bo kopary fotel jest bardziej do tyłu niż twój.
Aha. A mój dlaczego nie do tyłu? Może być, czy nie może być? Czy jest gruć do tyłu?
Nie, no bo tu masz zbiornik paliwa z tyłu jeszcze został.
To znacznie czyjś tam.
Nie, to jest mój.
Nie, no nie spotykam się, nie?
Nie.
A jak się zapniesz pasami, to tym bardziej
To i tym bardziej się
No, nie, jest
się nie spotka.
nie zapniesz.
okej, no. Ważne jest to, żeby... Bo tak wcześniej było w Rumburaku, że generalnie co pewien czas dla oglądania sobie pukałem.
Ale można obkleić, wiesz, można obkleić na wszelki wypadek tak troszeczkę
No.
No tak, tutaj trzeba, tylko wiesz, kwestia, czy jest kontakt, no bo wcześniej było tak, że ja w tą belkę po prostu, jak były takie boczne,
taśmą.
No.
wiesz, wstrząsy, to tam tak jak...
No rurka, do rurki masz spokojnie jakieś 6 cm.
A do tego panela ze 2, no, 3.
3.
No dobra, to się najwyżej tylko obklei tam, nie?
Gąbeczką.
Gąbeczką.
A tak jak mówisz, jak się jeszcze pasami dociągnę, to będzie ok.
Tak jest.
Dobra.
A, wbije się bardziej w fotel, nie będzie siedział na kocyku, to też będziesz niżej.
Tak. Znaczy wiesz, nie wiem, to jest farsz, wszystko jest, nie?
Nie, jest poduszka, jest poduszka.
Tam jeszcze dojdzie, wiesz, żel, to będzie centymetr czy dwa, ale dobra, no grunt, że jakby jest sprzęgła, nie wciska <laughs> i wystawię nogę. Dobra, na razie to będzie tyle. Dajemy czapkę, żeby zobaczyć, czy coś jeszcze. Pokażę ten, zobaczymy, co tutaj.
Lina przechodzi nad panhardem, tak?
No właśnie.
A jak będzie miała później zejść w dół, to będzie rżnęła nam panharda.
No tak, tylko że ja właśnie myślałem, żeby ją zapinać przed panhardem za ten uchwyt, tak? No tak żeśmy robili, ale to teraz będzie rżnęła też panharda, tak będzie właśnie zapięta szeklą?
No zawsze tak było, nie?
Zawsze tak było. Nie, ona idzie nad panhardem, to teraz nie powinna.
Ona idzie tędy i tu lina, nie?
Tak, no właśnie.
Tam przechodzi. A jakbyś teraz chciał most wziąć do góry, to będzie lina w dół schodziła i będzie cięła sobie po tym, nie?
Tak. No tak, ale ona go podciągnie. Ona mi go podciągnie, bo mechanik ma taką...
A co, złożyć i sprężyny?
Złożyła, no.
Tak? No to w sumie można tutaj na panharda kwasóweczkę też
No właśnie trzeba sprawdzić, bo jak wiesz, bo trzeba byłoby to...
obejmę z kwasówki przyspawać, taką przypunktować i kwasówki już ślizga się lina po tym i nie tnie, nie?
No. I wtedy, żeby się ślizgało. No. Bo wtedy jak właśnie sprawdzałem, to mówię Ci, że tylko, że nie zrobiliśmy tego w terenie. To było tak, że na sucho nam się na łące po prostu ta siła mechanika była taka, że on się złożył.
No. Złożyło. No.
Tylko, że nie wiedziałem, co się dalej wydarzy, tam już wszystko trzeszczało, nie wiedziałem, czy go tak ciągnąć, czy go nie ciągnąć, ale to był taki nasz plan B, jakby się okazało, że wiesz, w jakieś torfy żeśmy się wpieprzyli, nie?
No. Mhm.
No i witam. Mamy połowę marca. Coś tam chcieliśmy powiedzieć, jaka jest sytuacja. Sytuacja wiadomo jaka jest. Jesteśmy w przededniu dużych problemów z koroną. Nie bagatelizujemy tego. Jest poważny temat, też żeśmy odłożyli wiele rzeczy jakby z tego powodu. Nasza sytuacja startowa jaka jest żadna, tak? Zakładam, że sezon 2020 może w ogóle się jakby nie odbyć, bo też tak może być, ponieważ to dopiero się wszystko zaczyna. No i co? Na chwilę obecną kończymy auta, znaczy kończymy, no, korbę mamy zrobioną, teraz staramy się przetransportować, będziemy ją szykować do startu bez wężki. Rumburak się składa, mam nadzieję, że niedługo się złoży i będzie możliwość go testować, bo też nie wiemy, czy za chwilę nie będzie stanu wyjątkowego, nie wiemy, co się będzie działo tak naprawdę, no ale coś tam. Plan jest taki, że to, co możemy zrobić, staramy się zrobić, tak, żeby jak czasy się uspokoją i przetrwamy to wszystko jakoś normalnie, żebyśmy mogli spokojnie sobie ruszyć ze startami. Pokażę Wam tu w przebitkach, jak wygląda rumburak w tej chwili. Prace tam się posuwają, że tak powiem, zaczyna jakiegoś nabierać kształtu. Chociaż jest rozebrany, to generalnie mechanicznie w miarę pewne tematy są pogarniane, skrzynie, wyremontowany reduktor, wyremontowany silnik, także te klocki później już są gotowe jakby do włożenia.
Także tam to wszystko powinno się stopniowo odbywać. Teraz Boruwa, że tak powiem, walczy z nowym designem przodu. Zobaczymy, co tam mistrz Boruwa wymyśli. Był pomysł na maskę Jeepa, ale nie chcemy, żeby zaczął się psuć jak Jeep, więc na pewno nie będzie miał Jeepa. Nie wiemy jeszcze. No i co z takich ciekawostek? A, zdradzę Wam pierwszy start, który planowaliśmy, bo już mogę to zrobić. Planowaliśmy zacząć w tym roku. Znaczy plan był taki ogólnie, że mieliśmy w kwietniu zacząć od dwóch startów testowych. Takich w kwietniu. Chcieliśmy przetestować korbę bez zwężki i rumburaka. I pierwszym takim startem poważnym, który żeśmy jakby planowali w tym cyklu, gdzie mieliśmy sobie przypomnieć trochę ekstrem, była Croatia Trophy. Zapisaliśmy się w styczniu na Croatię Trophy, wszystko było pięknie, natomiast rajd został odwołany. Akurat ten wyjątkowo nie z powodu korony, tylko po prostu organizator tam napisał do nas takiego osobistego maila, ma pewne jakieś swoje tam sytuacje życiowe i generalnie no nie odbędzie się. To 20. jubileuszowa, z 2 lata się na nią zbieraliśmy, liczyłem, że w końcu się uda, ponieważ jak był ten czas cross country, no nie mieliśmy kiedy się przygotować. No i niestety widzicie, jak się w życiu zwleka z pewnymi tematami za długo, to można nie zdążyć. Z tego, co nam pisał, Kroatia się już nie będzie odbywać w ogóle w przyszłości. Mam nadzieję, że to się zmieni, że ktoś tam podejmie organizację tego rajdu. Więc jakby no zdradzam Wam tutaj pierwszą naszą niespodziankę, którą dla Was szykowaliśmy. <laughs> No nie uda się. Natomiast no niestety to, co mówiłem w pierwszym takim zapowiedzi vlogu, się potwierdza. Powiedziałem Wam, że sezon rajdowy to jest jedna wielka niewiadoma, nic nie można planować, wszystko jest dynamiczne, wszystko się zmienia. I niestety wykrakałem. No nie spodziewałem się takiej akcji, tego, co się w tej chwili dzieje, no ale widzicie, no co tu można jakby... Chcieliśmy Was zabrać w fajne miejsca, że tak powiem, po Europie, pokazać Wam fajne rzeczy, a pokażemy Wam, jak wygląda życie zespołu rajdowego w czasach wojny. I nie wiem czego w ogóle, co to się będzie działo teraz, tak? Także nagrywki pewnie będą rzadsze, bo normalnie byśmy byli w tej chwili już w próbach, w testach, już by tam się dużo działo, byśmy Wam mogli fajne rzeczy pokazywać. A teraz nie wiemy, co będziemy mogli zrobić, w jakim terminie. Jeżeli będzie możliwość jeżdżenia gdzieś po lesie i gdzieś przemieszczania się po Polsce, to podejrzewam, że auto będziemy testować i coś tam będzie się działo. Ale może być tak, że będziemy siedzieć w domu i smuteczek. I nic się nie będzie ciekawego działo. Także zobaczymy. No, trzymajcie się zdrowo, że tak powiem. Życzę wszystkim, żeby tam jakoś ten trudny czas przebrnęli, bo naprawdę każdy ma w tej chwili mnóstwo swoich problemów. No i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia, tak? W dobrym zdrowiu i ze wszystkimi, nie? Także pozdrawiam. Na razie.